Prostujcie ścieżki dla Pana. Żyjemy w czasach, kiedy rzeczywiście to wszystko jest pokręcone. No i któż z nas nie jest pokręcony? Zawsze bałem się Kościoła, który jest złożony z samych idealnych i cudownych ludzi, jako że mam świadomość własnych niedoskonałości. Ale Ewangelia nas wzywa do tego, aby rzeczywiście podjąć się tego zadania i pracować nad tym prostowaniem tego, co pokręcone. W dzisiejszych czasach bardzo dużo mówi się o tolerancji, o szacunku, o akceptacji. Jednak często jest to posunięte do tego stopnia, że zaczynamy akceptować to, że jesteśmy pokręceni i tak ma być, jakąś rzeczywistość własnego grzechu. Jesteśmy w stanie to usprawiedliwiać. No bo inni tak robią, bo takie są czasy, bo może nie da się inaczej. A przecież gdy trwamy w tych swoich pokręconych ścieżkach życia, to wtedy zza zakrętu dużo mniej widać. Nasz widok jest przesłonięty przez tą przeszkodę. Jak tu mówić wtedy o otwartości na drugiego człowieka? Jak tu mówić o jakiejś mądrości życia? No jeżeli jesteśmy zamknięci we własnym grzechu i mało tego, nie widzimy, że jest to coś, co nas oślepia. Prostujcie ścieżki dla Pana, to znaczy nie bójcie się walki z własnym grzechem, z własnymi wadami, z własnymi brudami, z tymi plewami, które zarastają nasze serca. Adwent to czas prostowania pokręconych ścieżek, to czas walki z własnym grzechem, z własnymi słabościami, który prowadzi do tego, że rzeczywiście zaczynamy szanować innych ludzi, zaczynamy bardziej dostrzegać to, co piękne w drugim człowieku, a jednocześnie brzydząc się grzechem, w szczególności własnym grzechem.